Czy transmisja na żywo to klucz do większego zaangażowania na Twoim kanale i budowania społeczności? A może chcesz dowiedzieć się, jak zacząć? Już do tego przechodzimy. Otóż live'y to świetna okazja do zbudowania zaangażowania i nawiązania w ogóle kontaktu z Twoimi widzami, bo oni na czacie będą odpowiadać na Twoje pytania albo zadawać własne. Będą czuć, że dotykają tego swojego influencera, youtubera czy twórcy cyfrowego, nazwij się jak chcesz. Poczują Twoją autentyczność, będą widzieli, z kim tak naprawdę mają do czynienia i co nie zostało wycięte w montażu. Live to też świetne narzędzie do budowania czasu oglądania na Twoim kanale. Oczywiście lubię algorytm, ale jednocześnie jeżeli zbierasz godziny do monetyzacji w programie partnerskim YouTube, zarabiać na reklamach, no to też na pewno te godziny Ci się przydają. I znowu, kiedy nie zaczynać? Przede wszystkim, jeżeli filmy poziome, takie krótkie, pięć do dziesięciu minut, nadal sprawiają Ci trudność i faktycznie technicznie masz z tym problem, to daruj sobie na razie transmisję, opanuj ten fundament wiedzy, który wyświetla się w wyszukiwarce YouTube'a jednak częściej i później dopiero przechodź do transmisji na żywo, które mają swoje wyzwania, jeżeli chodzi o technikalia, ale przede wszystkim też są rzadziej klikane przez widzów w wyszukiwarce, dlatego że zazwyczaj to są formy dwudziesto-trzydziestominutowe, a u mnie nawet czasami dwugodzinne. Ale jeżeli już faktycznie idziesz w tego live'a, to po pierwsze przygotuj sobie dobrze temat i strukturę Twojego live'a, żeby to nie szło tak po prostu jak Ci widzowie zawieją, tak? Tylko żeby faktycznie ta struktura była, żeby było wiadomo, co powiesz, kiedy będzie dużo ludzi, co powiesz, kiedy będzie mało ludzi, jakie punkty wiedzy chcesz przekazać, tak? Na jakie pytania odpowiedzieć, co pokazać. Taką transmisję na żywo warto promować też z wyprzedzeniem. Jeśli chcesz, żeby pojawiło się sporo osób, warto wysłać newsletter do swojej bazy, poinformować ludzi na Facebooku. Masz grupę facebookową, też daj tam znać. Możesz w zakładce społeczność dać informację nawet tydzień, dwa wcześniej, że w danym dniu będzie transmisja na żywo i warto być, bo będzie można zadać swoje pytania. Pamiętaj o tym, żeby sprawdzić sprzęt, czy wszystko Ci działa wcześniej. Jeżeli to ma być Twoje pierwsze nagranie, to zawsze polecam zrobić pierwszego live'a niepublicznego dla siebie albo dla swojej małpki, psa, kota, kogo tam masz w domu, tak, na innym urządzeniu, żeby faktycznie włączyć live'a jako niepubliczny, nikt bez linku go nie obejrzy i zobaczyć, czy wszystko działa, czy Cię widać, czy Cię słychać, tak, czy wszystko jest ok. Ważniejsze, jak już robisz tego live'a, angażuj widzów, zadawaj im pytania, odpowiadaj na ich komentarze, staraj się, żeby na tym live'ie się działo, wtedy będą dochodzić nowi widzowie, którzy znowu będą się angażować i potem się okazuje, że ciężko jest skończyć takiego live'a, w którym dużo osób bierze chętnie i aktywnie udział. Jak widzisz, live'y to świetne narzędzie do rozwoju Twojego kanału, ale bardzo ważne jest przygotowanie. Planujesz swojego pierwszego live'a? Koniecznie podziel się z nami tym w komentarzu.
A to nagranie jest częścią Vlogmas. Dołącz do nas, link znajdziesz w opisie, komentarzu lub bio. Obserwuj po więcej i zostań ze mną na dłużej.